Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To zjawiskowa modyfikacja Balkon's Weapon Mod, która daje nam naprawdę spory arsenał broni dystansowych, jak i broni białej. Jak widzicie, są tutaj katany, bumerangi, czy chociażby halabardy, bądź także działa, które tutaj stoją w moim towarzystwie. Ja bym chciał jeszcze na wstępie wspomnieć, żebyście nie zapomnieli o ocenie tego filmu, ponieważ włożyłem w niego duże starania, także serdecznie podziękuję każdej osobie, która zostawi kciuka pod tym filmem. Zaczynamy od broni białej i tu pierwszym elementem jest włócznia, czyli broń bardzo mobilna, którą zarówno możemy atakować lewym przyciskiem myszy oraz rzucać poprzez prawy przycisk myszy. Warto również wspomnieć, że wyrzuconą włócznię możemy zebrać. Kraftowana jest ona w odpowiedni sposób, oczywiście dając inny materiał uzyskamy nieco inną włócznię. Jej obrażenia są następujące, jeżeli chodzi o walkę w zwarciu oraz rzut. Halabarda to dość powolna broń, ale charakteryzuje się dość sporą siłą odrzutu. Kraftowana oczywiście w taki sposób, tu nieco bardziej kosztowna receptura, no i ma również dwa tryby ataku. Pierwszy zwykły, lewy przycisk myszy, no i prawym przyciskiem myszy halabarda nam się przestawi do takiej oto pozycji, no i dzięki temu zadamy większe obrażenia, kosztem oczywiście mniejszego odrzutu. Następnie mamy nożyk, który nie zadaje wielkich obrażeń, natomiast jego zaletą jest to, że możemy go skraftować zawsze. Co oznacza tylko to, że jego kraftura receptingu jest na tyle uboga, że niepotrzebny nam stół do craftingu, aby sam nożyk stworzyć. Atakujemy nim zwyczajnie, bądź też poprzez rzucenie noża. Tutaj animacja z kolei jest bardzo przyjemna. No i chociażby rozprawmy się z tym slime'em poprzez rzucenie takim nożem, co jak widzicie nie jest łatwe. Jeżeli nasz przeciwnik skacze raz do lewej, raz do prawej strony, naprawdę fajnie to wygląda przyłożyć właśnie w taki sposób, chociażby zombiakowi. Następnie mam dla Was dwa topory, bitewny oraz wojenny, kraftowane odpowiednio w taki oraz taki sposób. Jaka zatem między nimi różnica? Ten pierwszy znakomicie spisuje się również przy ścinaniu drewna, co możecie rzeczywiście zauważyć. Działa dosłownie tak jak diamentowa siekierka, bądź nawet nieco szybciej. Ten drugi zaś, jeżeli przytrzymamy prawy przycisk myszy, zada ogromne obrażenia najbliższym wrogom, co jest bardzo ciekawą umiejętnością. Natomiast żeby taki cios w ogóle umieć zadać, trzeba między każdym kolejnym poczekać aż 20 sekund, więc jest to no dość taki cios ostateczny, który wymaga jednak naładowania. Na zakończenie broni białej mam dla Was dwa przedmioty. Jest to cep oraz katana. Cep to bardzo dziwna broń i za chwilę Wam powiem, jak ją się używa. Katana zaś to bardzo szybki mieczyk, który nie zadaje zbyt dużych obrażeń, ale jego szybkość to wszystko nadrabia. Zatem, żeby w ogóle zaatakować cepem, trzeba kliknąć prawy przycisk myszy i wtedy się zwolnia, taka jak widzicie, kula, którą sobie tak krążymy i atakujemy przeciwników. Bardzo dziwnie się tym bije, ale ma całkiem spore obrażenia, więc to wszystko nadrabia. Natomiast katana niewielkie obrażenia, ale na tyle szybka, że błyskawicznie zabija każdego z możliwych przeciwników. W modyfikacji nie zabrakło także broni rzucanej i tu mamy chociażby bumerang, który zawsze poprawnie wrócony wróci do swojego pana. Najpierw może przyjrzyjmy się craftingom konkretnych broni. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli dacie inny surowiec, otrzymacie no, też nieco inny bumerang. Jest także oszczep, kraftowany w ten sposób, bardzo fajnie, że w końcu możemy wykorzystać flinty do czegoś. No i rzucający dynamit to taka odmiana nieco słabszego TNT, które możemy rzucać. Zatem bumerang, jak działa? Przytrzymujemy prawy przycisk myszy, bumerang wyrzucamy. No jak widzicie, tym razem nie rzuciłem go poprawnie, wbija się w ziemię. Oczywiście możemy go zebrać i ponownie jeszcze raz wyrzucić. Gdy jest w powietrzu, zobaczcie, zawsze do mnie wraca. No i również zadaje całkiem spore obrażenie. Jego dystans zależy od tego, jak długo będziemy przytrzymywać bumerang. No i tutaj ten oszczep, tutaj również podobnie możemy go wyrzucić, zebrać tak jak to było wcześniej z włócznią. Warto również wspomnieć, że jeżeli będziemy rzucać oszczepem bezpośrednio w powietrzu, zadamy większe dodatkowe obrażenia. No i to całe TNT do rzucania, czyli inaczej mówiąc dynamit. No i co? Rzucamy sobie prawym przyciskiem myszy, ono leży przez chwilę na ziemi, no i oto zadaje niewielkie wybuchowe obrażenie. Tym razem czas na broń dystansową i tu pierwszą oraz moim zdaniem najlepszą bronią z tej modyfikacji jest właśnie muszkiet, który specjalizuje się w tym, że dość długo go trzeba przeładować, ale jak już wystrzeli, no to nie dość, że ma strasznie daleki zasięg, to zadaje cholernie duże obrażenia, no i często na raz połyka niemalże każdego moba. Dodatkowo zenchantowany robi piorunujące wrażenie. Zatem jak to skraftować? Tu jest nieco troszkę bardziej skomplikowany crafting, dlatego pozwolę sobie zajrzeć do skrzynek, aby Wam wszystko zaprezentować. W taki oto sposób stworzymy podstawę, czyli uchwyt naszego muszkietu, a w taki oto sposób jego lufę. Łącząc te dwa elementy stworzymy czysty bagnet, przepraszam, muszkiet, do którego później możemy dołączyć właśnie nóż, no i stworzymy bagnet, który świetnie się spisuje nie tylko w walce dystansowej strzelając, ale także możemy dzięki temu bagnetowi teraz z bliska atakować naszych przeciwników. No, trzeba z czegoś również strzelać z tej broni, także warto sobie przypomnieć, jak tworzyć naboje. Tu całkiem sporo ich otrzymamy, także 8 sztuk za właśnie taką recepturę craftingu. Następna broń dystansowa to kusza, która także potrafi solidnie przyłoić każdemu z przeciwników. Jej crafting wygląda następująco, zadaje naprawdę no, znacząco większe obrażenie niż łuk. No i oczywiście bełty craftowane w ten sposób dość kosztowne, ale wiadomo, kusza swoje robi. Czyli najpierw co robimy? Przytrzymujemy prawy przycisk myszy, aby kuszę przeładować i później jeszcze raz przytrzymujemy prawy, aby porządnie komuś przeładować. Jak widzicie, strzela szybko oraz zabójczo. Następnie mamy tutaj plujkę, czyli bardzo śmieszny w użyciu przedmiot, który ma bardzo dziwne zastosowanie jakby. Craftowany w ten sposób, czyli pierwsza broń, która wykorzystuje trzcinę cukrową. Tutaj macie również do niego naboje, czyli pierwszy zatruwa, drugi zatruwa w takim sensie, że obniża głód naszego przeciwnika. Ten nabój go spowolni, a ten zatruje z podwójną siłą. Zatem klikamy prawy przycisk myszy, żeby przeładować tą plujkę. No i później możemy sobie coś strzelić. Ja tutaj spróbuję upolować kurczaka. Zobaczymy, czy mi się to uda. O, proszę. I dostał efekt zatrucia, jak widzicie, przez 4 sekundy jest zatruwany. No, Lecz jednak nie zginął, bo od zatrucia zginąć się nie da, więc jeszcze jeden strzał, tym razem tą inną plujką. No, nie poradziłem sobie, ale oczywiście te pociski można sobie zbierać. Plujka bardzo przyjemna w użyciu, no i również taka troszkę, taki trochę przedmiot bardziej dla ninja niż dla zwykłego gracza. Kolejna broń to Blunderbuss, czyli nieco inny odpowiednik muszkietu. Jak go się kraftuje, już Wam wszystko prezentuję. Zatem najpierw musicie mieć oczywiście lufę, kraftowaną w ten sposób, tu nieco bardziej kosztowny chyba crafting. No i oczywiście ten uchwyt do broni, którego crafting już wcześniej mieliście okazję zobaczyć. Łącząc te oczywiście dwa elementy, otrzymamy ten blunderbuss. No i do niego naboje są kraftowane w taki sposób. Fajnie, że wykorzystują gravel i to kolejny element, który rzeczywiście wcześniej był bezużyteczny, a teraz może nam się przydać. Ponownie przeładowujemy prawym, no i po raz kolejny prawym uderzamy również całkiem sporą siłą. Jest spory odrzut przy strzale, także to trzeba sobie wziąć również pod uwagę. Kolejną bronią może być również pistolecik, który zaraz Wam pokażę, jak skraftować. Jego receptura wygląda następująco, no i użyjemy do niego również naboi z muszkietu. Zadaje połowę obrażeń takich co muszkiet, zaraz sobie znajdę tutaj odpowiedni cel. Jest tutaj ten kurczak, <laughs> którego znowu nie udało mi się ustrzelić, no i szczęśliwie, jak widać, ponownie przeżył. Następnie mamy ognisty kijek, który żadnych wielkich obrażeń nie zadaje, ale jest idealny zdaniem autora, żeby przypiec świnkę, po to, aby otrzymać upieczony bekon. Oczywiście jedno użycie, wystarczy po prostu chwilę poczekać, aż świnka się zapali, no i później umrze i wyrzuci od razu upieczone mięso, które znacznie bardziej jest energetyczne niż to zwykłe nieupieczone. Ostatnią, a zarazem najsilniejszą bronią jest właśnie działo, które idealnie nada się do niszczenia murów wroga. Jak je skraftować? To jest sporo żelaza, do tego trzeba, ale myślę, że jak najbardziej warto. Co więcej, potrzebujemy również do tego specjalne pociski kraftowane w ten sposób oraz przy okazji gunpowder. No i co my robimy, jak tego używać? Prawym przyciskiem myszy klikamy nabojem na nasze działo. No już się wszystko ładnie załadowało, także prawym klikamy, żeby działa użyć. No i teraz poprzez kliknięcie spacji wystrzelimy pocisk, który niszczy no po prostu bloki tak jak należy. No i na zakończenie mam jeszcze dla Was jeden przedmiot. Jest to treningowy błazen, czy też głupek, na którym możemy trenować każdy z naszych ciosów. Kraftuje się go w taki sposób, także warto sobie chociażby go postawić przed domem jako strach na wróble, bo wygląda naprawdę ciekawie. Jak widzicie, nie da się go po prostu zniszczyć, a my możemy sobie swobodnie trenować na nim nasze miecze, łuki, bądź też inne bronie. Także to by była cała modyfikacja Balkon's Weapons Mod. Ja bym serdecznie Wam podziękował, jeżeli nie zapomnielibyście ocenić tego filmu, bądź go nawet skomentować, ponieważ włożyłem w niego duże starania i mam nadzieję, że to docenicie. Zatem to było tyle z mojej strony, to oto ta obszerna modyfikacja. Dzięki za oglądanie, zatem trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.